UsagiYojimbo to kultowa seria komiksów ukazująca się od końcówki lat 80. mocno inspirowana japońską historią, kulturą, sztuką czy kinematografią. Głównym bohaterem serii jest kłapouchy samuraj przemierzający kraj i wymierzający sprawiedliwość tym, którzy na to zasłużyli. Na przestrzeni lat zdobył on gigantyczną popularność na całym świecie. Nic więc dziwnego, że tytułem zainteresował się Netflix. Tak właśnie powstała animacja KrólikSamuraj, Kroniki Usagiego, której głównym bohaterem nie jest jednak Miyamoto, ale jego potomek. Produkcja opowiada o zmaganiach nastoletniego królika, który chce iść w ślady swojego legendarnego przodka i zostać wielkim samurajem. W tym celu opuszcza rodzinną farmę i wyrusza do Neo-Edo, by znaleźć mistrza, który go wyszkoli. Zanim jednak stanie się wspaniałym wojownikiem, na jego drodze pojawiają się nowi przyjaciele oraz wiele potworów yokai do pokonania. Animacja stara się oddać ducha komiksów, dodając do tego pewien element nowoczesności. Z jednej strony mamy zatem japoński folklor, a z drugiej miasto zasilane energią kryształu, w którym mamy auta czy roboty. Kolejne odcinki przedstawiają zmagania Usagiego z yokai, jednocześnie pokazując urywki z przeszłości jego przodka. Mamy tu również trochę magii, humoru, emocji i oczywiście całą masę widowiskowych walk. Całość ogląda się więc przyjemnie, ale trudno znaleźć tu element, który znacząco wyróżniałby serię z grona licznej konkurencji. Ponadto często poruszane wątki czy sceny są mocno ugrzecznione, wyraźnie tworzone z myślą o najmłodszych widzach. Fabuła z czasem staje się ponadto trochę za bardzo przewidywalna, co niekoniecznie będzie musiało spodobać się fanom komiksów, w których zawsze drzemała jakaś głębia. Nie można za to narzekać na sam styl animacji, który prezentuje się wyśmienicie. Jest to więc produkcja poprawna, zapewniająca chwilę prostej samurajskiej rozrywki, ale od której nie można oczekiwać niczego więcej.